Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Minecraft, moi drodzy. Aktualnie macie widok tego, co udało nam się zrobić. Wgrałem tekstur paka zgodnie z prośbą niektórych widzów. Wydawało mi się, że ten tekstur pack jest naprawdę fajny. Wydawało mi się. Wydaje mi się, że ten tekstur pack powinien wam się spodobać i link do tego tekstur packa macie w linku w opisie. Dobra. Dzisiaj, zgodnie z obietnicą ludziska, budujemy zagrodę dla zwierzątek. I tak się właśnie zastanawiam, gdzie byśmy to mogli dać, żebyśmy to mieli blisko nas i zarazem, żeby to było praktyczne. Nasuwa mi się tutaj myśl, żeby to zbudować. Sprawdźmy, co tu będzie. Przyspiesz, przyspiesz. Myślę, że tutaj będzie fajnie. To będzie naprawdę fajne miejsce. Dobra, a więc bierzemy się. Najpierw postawmy ogrodzenie. Śnieżek. Hop, hop, nie ma śnieżku. Dobra. Dobra. Tak. Tak. Hop, hop, hop. God damn it. Chodź tu. Dobra, jest. Hop, hop. Hop. Może jeszcze dalej. A będzie nam brakowało drewienka. Przepraszam, płoteczków, ale zaraz ogarniemy jakieś płoteczki, także będzie fajnie. Chyba powinniśmy zrobić, szczerze wam powiem, dwa wejścia i to będzie po prostu priorytet. I ostatni. Dobra, lecimy po więcej. O, tutaj jest bieda, czyli będziemy musieli ściąć parę drzewek.
Właściwie parę na myśli mam te wszystkie, które mamy wokół domku. Tak myślę, że one nawet tutaj zbytnio nie pasują. Dlatego pozbędziemy się ich. Dobra, gdzie teraz mamy drewno? Drewno jest tutaj. Hop. Hop. Nie, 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 nie. I teraz właśnie spierdzieliłem całą sprawę. Świetnie. Brawo, Rambo. Brawo. Shit. Dobra. Dobra, później ogarnę, co z tym zrobić. Tymczasem. Hop. I hop. Jest. Tak. No kurczę. Tak i tak. Mamy 32 płotki. Hop, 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 hop i hop. Noż w maskę. Dobra, jest. Jeszcze hop, hop. Hop, hop, hop. Dobra. 4 drewienka zostają. Mam 52 płotki. Szlak. Grunt to refleks. Szybko, szybko, szybko. I jest. Elegancko. Lecimy. Szybciutko. Uuu, ściemnia się. Kurczę, pochodnie nikt nie wziąłem. O, szlak. Tak. Brawo. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest płotek. Myślę, że takie to powinno być wielkie. Już jedną świnkę będziemy mieli. Co mnie bardzo cieszy. Dobra, będzie tak. Hop. Dobra, chyba z ilością płotków powinniśmy się wyrobić. Chodź tu, ziemio. Przydasz mi się. Hop. Jeszcze jedna. Chodź tu. Jest. Brawo. Czyli hop, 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 hop. Hop i hop. 12 płotków. Pewno zabraknie.
Pewno zabraknie, ale dobra. Grunt to być optymistą. I udało się, tak. I o to chodziło. Świnkę już mamy jedną. O, tam jakaś dziurka jest. Warto by było ją załatać. Nie będziemy ryzykować, że nam potworki dopadną. Zwierzaki. Mhm. O. Chodź tu. Shit, mój dom! Noż bycie. Zakichany creeper. Dziś ty nie wygrasz. Oj, chcę wybuchnąć. Dobra, dawaj siarkę. <laughs> Mój domek. Wypaskudy. Zbolałe. Za szlak trafił. Mój biedny domek. Dobra, ja sobie to później dobuduję. Tymczasem mopkom się nudzi. My może się kimniemy za ten czas, bo chyba najlepsze rozwiązanie. No świetnie. Eee, nie mogę odpocząć, szlak. Dobra, fajnie, to są wszystkie puste skrzynki. Więc potwory nam nie pozwolą zasnąć. Czego mi brakuje? Łopata się przyda. Kilof mamy. Ziarna się przydadzą w najbliższym czasie. Pochodnie bierzemy. Co jest jeszcze bardzo ważne? Kobel jest, ziemia jest. Co my tu mamy? Wiadereczka. Dobra. Chyba będzie to trzeba wszystko podpisać. Fajnie, ale tu jest burdel. Naprawdę, tu jest straszny burdel. Dobra, chodźcie, powalczymy z tymi potworkami. O ty. Chodź tu. Dobra, po nich. Jak tam postać wygląda? Ale jestem obity!
Dobra, mopki są martwe. Będziemy, może się uda szybciutko kimnąć. Leć, leć, Rambo, leć. Może teraz. I udało się. Cudownie. Dobra. I jesteśmy z powrotem. I mamy piękny dzionek. I pora by było na wzięcie trochę kobla. Kobla, kamyczka, kamyczek. Chodź tu, kamyczku. Jesteś mi bardzo potrzebny. Hop. Tak. To było tak, tak, dobrze. Dobrze. Płotki. Chodźcie, płotki, chodźcie, tu było chyba jeszcze drewienko. Tak jest drewienko. Dobra. Zrobimy sobie na razie takie prowizoryczne. Taki prowizoryczny, malutki ogródeczek. Dobra. Weźmy z tego połowę. Hop, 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 hop. Nie tak, co ja buduję. Hop, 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 hop. Dobra. I jest. Fajnie, o to mi chodziło. Tak. Tak. Hop, hop i hop. Mamy 19 płotków. Jeszcze po jednym. Oki. Jest fajnie. Dobra, mamy 23 płotki. I mamy tam zwierzaki. Potrzebne nam są snopki. Więc chodźmy zrobić prowizoryczny ogródeczek. Dobra. Co my tu mamy? Świnka topi się. Biedna świnka. Teraz ci nie pomożemy. Dobrze. I dobrze. Zróbmy tutaj. O, ho, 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 ho. Żeby nie smucić, żeby to nie wyglądało jakoś biednie. Tia. O, tak. Trawka teraz nam powinna tu zarosnąć. I znowu Rambo nie wyposażyły się w bardzo ważną rzecz. Mianowicie furtka. A nawet dwie. Hop, hop. I tu będzie furtka. Dobra, idziemy szybciutko zrobić furtkę. O nie. Ale grunt to mieć pomysł. Brawo. Po raz kolejny.
Oho. Dobra, mamy tutaj nieszczęsne przyciski. 64 przyciski. Co my z tym zrobimy? Hop. Dobra. Hop. Uhuhu, braknie. Dobra. Hop, hop. Tak. I tak, tak, tak. I tak, tak. Nawet chyba jeszcze jedną zrobimy, na wszelki wypadek. Hop. Hop, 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 hop. Mhm. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o furtki. Rambo, lepiej odłóż to, bo sobie później z tym nie poradzisz. A lepiej nie ryzykować. Mhm. Dobra. Tutaj szybko jeszcze to spójrzmy. Och, cholerka. A właśnie napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym tekstur packu, czy wam się podoba, czy nie. I pomyślimy najwyżej, jeżeli wam się nie będzie podobał, pomyślimy nad innym. Hop, dobra. Czyli tu mamy dwie furteczki. Jeszcze lecimy tam jedną wstawić. I przy okazji ogrodzimy to świeczkami. Dobra. Co jest, świnko? Wyszłaś z tej wody. Teraz ja tam wpadłem. Przepraszam cię. O, ale muszę przejść. I tutaj zrobimy furteczkę. No i jest fajnie. Dobra. Jeszcze pochodeńki. Tutaj wiadomo było, że jest wejście. Hop. Hop. Na razie tak jakoś byle jak porozstawiamy. Żeby się tu mopki nie respiły. Hopcik. Hopsik. Hop. Furteczka. Hop. Jop. Hop. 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 Hiop. I hiop. I tu jeszcze jedno, na wszelki wypadek. Dobra. Wyglądałoby to mniej więcej tak. Zwierzątka. Wiem, co tu wam jest potrzebne. O, nasionka. Przydadzą się. Ups. Taki 2 na 2. Hop. Hop. 14 pochodeniek zostało.
Uuu, drewienko się skończyło. Będzie takie prowizoryczne. Tadam. Nie, no takiego gówna nie mogę zostawić, bez jaj. To jedno usuniemy. Fuck, na górze tam zostało. Dawaj to. Oh, dawaj to. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie spadło. Och, to za gówno. Dobra, tak. I tak. I zrobimy to tak. Powinno chyba wystarczyć, tak mi się wydaje. Ale tylko mi się tak wydaje. Dobra, i dlatego mamy 3. I hop, hop. Tak. I tutaj zrobimy jeszcze tą stronę. Z tego. Z drewna. Jasnego. Surowe deski. No nie, bez jaj. Tak, żeby na wizji takie jaja odwalać, tak to się nie godzi. To się nie godzi. I jest. Dobra. Wybaczcie, moi drodzy, takie głupie pomyłki. Ale myślę, że to każdemu się może zdarzyć. Dobra. No i tutaj. Hop. Taki grzybek. Na razie takie proste. Mam nadzieję, że wam tam trochę cienia chociaż da, jak będzie słonecznie. Moja pochodnia, dawaj. Hop, hop. Dobra, i się bierzemy za... A więc tak. Tutaj będzie woda z jednej strony. I. Będzie to wyglądało następująco. Żeby wejść przez tą furtkę od razu. Czy zrobimy takie coś? Może to będzie fajnie wyglądało. Hop. I hop. Hop. Dobra, i lecimy po wiaderko z wodą. Tutaj też będzie trzeba pochodnie rozłożyć. Bo. Wiadomo, co tam się stanie. Wiadereczko, wiadereczko, wiadereczko. Mamy wiadereczko.
Hop. Proszę bardzo. Hop. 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 Wiadereczko. Zrobimy tak i tak. Hop. Hop. Ok. Kopaczka. Dziwaczka. Ups, chyba nie tak. Uhuhu, zapomniałem, jak to się robiło. To za wstyd i hańba. Hańba ci, Rambo. Hańba ci. O tak. Brawo. No i pięknie. No i pięknie już się widzę nawadnia. Mamy 6 nasionek, więc posadźmy je w ten sposób. I wychodzimy stąd. I pochodeńki, pochodeńki, moje pochodeńki. Tu są moje 10 pochodeniek. Tak, tak, tak i tak. Chyba ich troszeczkę braknie. Ale dobra. Zrobimy to w ten sposób, iż... Gdzie ja tą pochodnię dałem? A, tu jest. Ty paskudo. Że zrobimy tak. O, tak, właśnie tak. Wybornie, wybornie, doskonale. I dobra, czyli mamy już zagrodę dla zwierzątek. A tak z ciekawości sprawdzę, czy my przypadkiem nie mieliśmy tam snopka siana, chociażbyśmy sprowadzili część zwierzątek. Siodło, siodło. Siodło mi na razie do niczego nie jest potrzebne. Świń nie będę ujeżdżał. Jak na razie. Jak na razie. Łóżka. Nie wiem, dlaczego ich tyle zrobiłem. Więc nie mamy żadnych, żadnych, a to żadnych snopków siana. Bieda. O, ale kobla. Bieda. Bieda. Nic. Nic. Czyli takie skrzynie tylko do wyglądu. Okej. Do spania. Nie możesz teraz odpoczywać, w pobliżu są potwory. Ale teraz już mogę. Więc Jak tam się umiewają nasze plony. Hop, hop, hop. Uuu, jak pięknie rośnie. Dojrzewajcie skarby. No nic, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tekstur pack wam się spodoba, nie zapomnijcie go ocenić, tak jak również odcinka. Pozostawcie łapkę w górę, komentujcie oraz subskrybujcie. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!